Są najmniejszą szkołą podstawową w mieście. Razem pracują, odpoczywają, uczą się i pomagają. Dziś od strony młodych ze szkoły podstawowej numer cztery.
Pomaganie to nie tylko zbieranie pieniędzy. Bardzo często jest to dobre słowo, miłe gesty, rozmowa, wspólnie spędzony czas. Najczęstszą nagrodą za pomoc wolontariuszy jest uśmiech osoby dorosłej lub własnoręcznie zrobiony podarek.
Pomagali od zawsze i prawie wszyscy uczniowie, jednak od niedawna w szkole oficjalnie istnieje koło wolontariatu. Jak sami mówią, razem jest raźniej.
Niektórzy ludzie więcej potrzebują pomocy, a niektórzy mniej, bo niektórzy, niektórzy mają większe problemy, a niektórzy lekko mniejsze, ale trzeba ich obo- tak samo traktować. No my całą szkołą pomagamy, bo dzisiaj na przykład był u nas taki pan niewidomy i pisał na maszynie. I po prostu wszyscy tak już go obtaczaliśmy, bo się pytaliśmy, co, jak mu on radzi, czy ma psa, i że mu pomaga i tak dalej. Po prostu, po prostu my pomagamy, spotykamy się z innymi ludźmi, nie tylko z, z, naszej, z naszej szkoły ty, i nawet z, czasami z innymi szkołami.
Nie trzeba wielkich czynów, wystarczy mieć oczy szeroko otwarte i zrobić pierwszy krok. Jaką to daje satysfakcję, co zmienia w życiu i jak uczy dorosłości. O tym warto przekonać się samemu.
Ja się zapisałam do koła wolontariatu, ponieważ y, chciałam właśnie sprawiać taki jakby obowiązek pomagania komuś i y, czuć się takim potrzebnym.
Spotykamy się w każdy wtorek po lekcjach i rozmawiamy o różnych projektach, na przykład e, przygotowywaliśmy też żonkile i potem je sprzedawaliśmy. E, organizujemy też różne wycieczki studyjne.
Szkolne koło wolontariatu to szansa na zdobycie nowej wiedzy i nowych umiejętności.
Uczniowie mogą się nauczyć bardzo wiele. Pytanie jest takie, ile się nauczyli. Mam nadzieję, że nauczyli się tego, że każdy człowiek jest taki sam, bez względu na to, jaką ma religię, jaki ma kolor skóry, czy jest pełnosprawny, czy niepełnosprawny. Nauczyli się na pewno tego, że pomoc powinna sprawiać radość. Szczególnie odczuwają to dzieci, które noszą przed świętami paczki do osób starszych. Wtedy siadają, osoby starsze opowiadają im swoje historie. Nieraz dziewczyny przychodziły zapłakane i przychodziły i mówię, proszę panią, jakie to wszystko jest smutne.
Także cóż mogę jeszcze powiedzieć? No, mam nadzieję, że nauczyło ich to empatii do innych.
W szkole dzieje się sporo. Uczniowie uczestniczyli w wielu akcjach charytatywnych, spotykają się też co tydzień, by razem omówić najważniejsze problemy.
W szkole są, jest organizowane dużo akcji charytatywnych, na przykład różne festyny wiosenne, mikołajkowy, sprzedajemy również kartki na szczytne cele, tam ostatnio zbieraliśmy na Kamila, na Igę, z tego co pamiętam. I bierzemy udział ogólnie w dużo akcjach, na przykład teraz w tym projekcie Różnorodność nas uskrzydla. Braliśmy udział też również w akcji dla Hospicjum Santa Gala, Pola Nadziei, w którym e, e, zbieraliśmy do puszek i dawaliśmy żonkile w zamian. Chodzi o to, żeby ludzie zrozumieli, że różnorodność, e, nikogo nie dysk- żeby nikogo nie dyskryminować i że różnorodność nie jest jakimś problemem.
A powiedz, czy spotykasz się z dyskryminacją na różnych polach?
Tak, dużo właśnie dyskryminu- jest do- dyskryminowania osób i nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ponieważ wszyscy jesteśmy tacy sami.
Czego was to nauczyło?
Czego nas nauczy ten projekt? Na pewno, żeby szanować innych, żeby nikogo nie odrzucać, żeby po prostu wszyscy jesteśmy jednakowi.
Wolontariusze twierdzą, że dzięki zaangażowaniu w wolontariat lepiej poznają problemy świata oraz zagadnienia, z którymi bezpośrednio się stykają, takie jak niepełnosprawność, bezdomność czy bieda. Uczą się wrażliwości i wzajemnej życzliwości.